Witam serdecznie, Marek Horczyczak, zapraszam na prognozę pogody. Drodzy Państwo, ja się uśmiecham, ale do śmiechu mi tak naprawdę nie jest. Dużo deszczu w Europie, będzie padać, trudne warunki na drogach i temperatury w Warszawie tylko cztery stopnie, w Białymstoku zero, cztery, sześć w zachodniej części kraju. Jeśli ktoś się... dwadzieścia sześć w Szczecinie, więc jeśli ktoś chce się wybrać na wakacje z Warszawy, no to może już teraz nawet do Wrocławia, do Krakowa i do Rzeszowa pojechać, bo tam dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć stopni i dużo słońca. Będzie można pojechać z Warszawy do Szczecina, a właściwie to Szczecin zbliży się do Warszawy, Kraków także, Warszawa gdzieś tam w góry. Yy, nie wiem, coś się zmieniło, jakieś zmiany, czy w maszynie, czy w pogodzie, ale będzie zdecydowanie lepiej i będzie dużo słońca. dwadzieścia sześć w Szczecinie, więc jeśli ktoś chce się wybrać na wakacje z Warszawy, no to może już teraz nawet do Wrocławia, do Krakowa i do Rzeszowa pojechać. Tak niewiele potrzeba, by podarować dzieciom uśmiech. Jeżeli naprawdę chcesz to zrobić, to wejdź na w w w kropka podaruj kropka p l. Podaruj dzieciom co? Słońce!